Liga wchodzi na ostatnią prostą, ale sprawy wcale się nie prostują, a raczej komplikują, szczególnie w kwestii walki o mistrzostwo. Przekonacie się o tym, jeśli wytrzymacie z nami do samego końca. W niższych klasach rozgrywkowych wystartowały batalie o utrzymanie i awans, a na najniższym szczeblu naszej ligowej drabinki rozegrana została trzecia kolejka rundy rewanżowej. Tym sposobem weszliśmy w luty. Najkrótszy miesiąc w roku powinien być również tym najbardziej emocjonującym. W meczu na szczycie L S M górą. Lider tabeli wypunktował L W A, będąc zespołem dojrzalszym i mającym więcej atutów w ofensywie. Do przerwy było jeden do zera po bramce Kamila Piliszki. L W A miała szansę, by zejść na przerwę z remisem, jednak Damian Iracki nie wykorzystał przedłużonego rzutu karnego. Górą był dobrze dysponowany tego dnia Rafał Karczmarz. W szesnastej minucie L S M podwyższył na dwa zero. Faul Piotra Maliszewskiego oznaczał rzut karny, a ze stojącej na szóstym metrze piłki nie spudłował Adam Moryc. W końcówce Karol Litwiński podwyższył, a Tomasz Wójcik ustalił wynik meczu. P O Lighting siedzi L S M-owi na ogonie. W niedzielny poranek drużyna Plastic Omnium bez większego problemu grała Concentrix B. Wynik strzałem z rzutu karnego otworzył w dziewiątej minucie Jakub Błaszczyk. Najaktywniejszy Kamil Prażmo zdobył kolejne dwie bramki, jedną przed przerwą, jedną już w drugiej połowie. W końcówce padły jeszcze trzy gole. Łukasz Kuśmierczuk i Jakub Kostyła dobili Concentrix B, ale outsider czwartoligowej tabeli pokusił się o honorowe trafienie. Zaliczył je Bartłomiej Koper. Składa nam się to na wynik pięć jeden. To nie był dobry weekend dla Concentrixów, bo niewiele niżej przegrał zespół A. Sporym zaskoczeniem był dla nas fakt, że Mateusz Chrabąszcz nie stanął między słupkami, a zagrał w polu. W roli golkipera zastąpił go Paweł Rurasz. To efekt urazu dłoni bramkarza Concentrixu. Rurasz zastępował go całkiem udanie, ale swojej drużyny od porażki z Emerlogiem nie uchronił. Do przerwy wynik był sprawą otwartą, bowiem team Jakuba Pogody prowadził tylko jeden do zera. Po przerwie dość szybko sam kierownik Emerlogu podwyższył na dwa zero. Kolejny gol to prezent od Kamila Rybickiego, który zapakował sobie efektownego swojaka. W końcówce obie strony dały sobie po razie. Rafał Górski w potwornym zamieszaniu zmniejszył stratę, ale po chwili zripostował go, notując przy tym dublet, Paweł Lipski. Cenne trzy oczka zanotowało Mytos, które okazało się lepsze od Patatajów. Bohaterem mitycznych został Mateusz Karchut, autor obydwu trafień zdobytych pod koniec pierwszej połowy. Patataje po przerwie zabrały się za robotę i odrobiły część strat po golu Jacka Michnara. Czasu na wyrównanie było więc dużo, ale mecz przez większą część trwania przypominał nam teorię chaosu. Jak zawsze pewny Paweł Szpinda pokonać po raz drugi się już nie dał.
Tym razem w czwartej lidze bez remisów. Wiele wskazuje na to, że kwestia trzeciego miejsca premiowanego awansem rozstrzygnie się między L W A i Mythos, choć M R Lock i Concentrix A nie są całkowicie bez szans. Szczególnie ci pierwsi, bowiem prezentują ostatnio wysoką formę. Koronę Króla Strzelców aktualnie wyrywają sobie z rąk Paweł Lipski i Adam Moryc. Zmagania w grupie mistrzowskiej rozpoczęły się od meczu Plagi Szczurów z Wabank. Po spotkaniu bankowcy chwalili się na swoim fanpage'u, że mogą świadczyć profesjonalne usługi deratyzacyjne, bowiem już po raz drugi w tym sezonie ograli Plagę. Team Marcina Pszenniaka zaczął mecz wyśmienicie. Gol Adama Czerni padł po kilkunastu sekundach gry. Cóż jednak z tego, skoro później strzelali już wyłącznie gracze w bordowych koszulkach. Przed przerwą wyrównał Leszek Huszaluk, a na dwa jeden pięknym strzałem trafił Marcin Łaguna. Rezultat dwa jeden utrzymywał się niemal do samego końca. Plaga szukała swoich szans, ale w ostatniej minucie nadziała się na dwie cięte riposty. Huszaluk strzelił na trzy jeden, a wynik końcowy ustalił Mateusz Kostkowski. Jeszcze ciekawiej było w rywalizacji Techni Schools z Bigosem. Nie tak dawno mecz tych dwóch ekip stał pod znakiem ostrzału bramki Mateusza Trynkiewicza, który uwijał się jak w ukropie, ratując swojej drużynie remis. Tym razem przebieg był inny. Techni Schools w pierwszej połowie objęło prowadzenie, a w drugiej podwyższyło je do stanu trzy zero. Dwie bramki strzelił Michał Marczuk, jedną Jakub Leszcz. Do końca meczu niespełna cztery minuty, a na tablicy wynik zero trzy. Bigos miał prawo się załamać, ale tego nie zrobił. Sygnał do odrabiania strat dał Tomasz Krzyżanowski. Parę chwil później kontaktową bramkę zdobył Łukasz Raczkowski, a później ten sam zawodnik asystował Marcinowi Kosińskiemu. W dwudziestej czwartej minucie mieliśmy remis trzy trzy. Co za emocje. Ale to nie koniec. Jeśli ktoś teraz myśli, że Bigos poszedł za ciosem i dobił rywala, to jest w grubym błędzie. Sprawy w swoje ręce wziął Jakub Leszcz. Najpierw jego mocny strzał odbił jeszcze Damian Michalski, ale próba numer dwa ugrzęzła już w siatce. Piękna pogoń Bigosu na nic się zdała. W grupie spadkowej na remis zagrały czwarte piętro i Sokół. W pierwszej połowie prowadzenie Sokołowi dał Łukasz Sałbut. W drugiej wyrównał Paweł Gajowiak. Więcej z gry miała ekipa Marcina Piądło, ale Bartosz Stąpur nie po raz pierwszy udowodnił nam, że zna się na bramkarskim fachu. Kilka jego udanych interwencji skutecznie wybiło Sokołowi marzenia o wygranej. W niedzielę Abramów nie zasnął. Pupile lokalnej społeczności wygrali swój drugi mecz w sezonie. I to w dość dramatycznych okolicznościach. W pierwszej połowie jedynego gola zdobył Daniel Saletnik. Przy jego mocnym strzale z dystansu nie popisał się Michał Szpos, choć wcześniej bronił naprawdę dobrze. Kapitan musiał więc ruszyć do odrabiania strat. Szło mu to jak po grudzie. Bliżej podwyższenia prowadzenia byli gracze Gieksy. piątego lutego zeszłego roku G K S Abramów wygrał z ekipą Kapital jeden zero. Wydawało się, że dokładnie rok później rezultat się powtórzy. Jednak w dwudziestej drugiej minucie Michał Skowron dał nieruchomościowcom wyrównanie. Team Szymona Kuli to jednak charakterna ekipa. Nie załamali się ani straconym golem, ani pechowo zmarnowaną szansą na dwa jeden. Po chwili rzut rożny i Krystian Ogórek mógł euforycznie celebrować gola, jak się później okazało zwycięskiego. G K S ma naprawdę znikome szanse na utrzymanie w trzeciej lidze, ale tego dnia nikt o tym nie myślał. To był czas na chwilę radości. A Kapital może mieć jedynie nadzieję, że w przyszłym roku nie spotka się z zespołem z Abramowa akurat piątego lutego.
Ambitna gra outsidera trzeciej ligi zainspirowała nas do odwiedzenia oddalonej o niespełna czterdzieści kilometrów od Lublina miejscowości Abramów. Zapraszamy. Moi drodzy, znajdujemy się w centralnej części Wysoczyzny Lubartowskiej, a ściślej mówiąc w samym jej sercu, w Abramowie. To właśnie ta jedna z trzynastu gmin powiatu lubartowskiego jest siedzibą miejscowego klubu G K S Abramów. A ja przechodzę właśnie obok stadionu tej arcyzasłużonej drużyny. Czym tak bardzo zasłużył się G K S Abramów, zapytacie? A ja śpieszę z odpowiedzią. Czwarte miejsce w trzeciej grupie lubelskiej A-klasy w sezonie dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym. Oto największy dotychczasowy sukces popularnej Gieksy, jak autochtoni zwykli mawiać o swoich ulubieńcach. Ale czy lokalna społeczność wie, że tej zimy G K S Abramów bierze udział w lubelskiej lidze halowej? Za chwilę to sprawdzimy. A póki co, korzystając z ładnej dzisiaj aury, zapraszam na spacer arteriami Abramowa. Abramów, Arłamów, łatwo się pomylić. Tym bardziej, że jest tutaj nie mniej urokliwie niż w tej bieszczadzkiej osadzie słynącej z luksusowego hotelu. Dzień dobry. Możemy chwilkę zająć? Myślę, że nie możemy.
A nie chodzi pan na mecze G K S Abramów?
Co?
Na mecze G K S Abramów? Nie chodzi pan?
Nie.
Jak na razie nie jest nam łatwo nagrać jakiekolwiek wypowiedzi miejscowej ludności. Panuje tu swoista zmowa milczenia. No jak pan ocenia postawę chłopaków z drużyny G K S Abramów?
No ja nie widzę, bo ja pracuję ciężko, w samoklęskach przy to trasie robię, przy śmieciach to ja tak przyjeżdżam, to nie ma nikogo, pano, pa, panowie, jak są ludzie, to to siedzą gdzieś tam, a, a ja nie mam czasu tam zaglądać, bo ja mam robotę w domu troszeczkę i...
Aha. Ale chodził pan czasem na mecze?
Proszę?
Chodził pan kiedyś tam na mecze?
Tak.
Cóż, moi kochani, miejscowa ludność, choć bardzo sympatyczna, to niestety albo nie interesuje się piłką nożną, albo nie chce się wypowiedzieć o G K S Abramów. Żałujemy bardzo, wracamy do Lublina. Abramów to miejscowość, której historia sięga drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Wówczas była ona jednak własnością folwarku Wielkie. Dziś zachowała się również wieś Wielkie, sąsiadująca z Abramowem, będąca sołectwem przy tutejszej gminie. Trudna historia Polski pod zaborami nie ominęła również Wysoczyzny Lubartowskiej. W czasie pierwszej wojny światowej Abramów został całkowicie zniszczony. To, co oglądamy tu dziś, to zabudowania pochodzące z lat późniejszych. Obecnie Abramów, będący siedzibą gminy, liczy sobie około sześciuset mieszkańców. Zobaczymy tu sklepy, punkty usługowe, jest tu zespół przedszkolno-szkolny, a także kościół.
Kościół, szkoła, strzelnica.
O strzelnicy nic nam nie wiadomo, ale swoistą strzelnicą piłkarzy G K S Abramów jest ich boisko, położone nieopodal wspomnianego kompleksu oświatowego. Niestety w bieżącym sezonie jest to głównie strzelnica dla rywali. G K S na swoim terenie zdobył tylko cztery gole, a stracił aż dziewiętnaście. Na wyjazdach nie jest lepiej, pięć bramek strzelonych i dwadzieścia dziewięć straconych. Z jednym punktem w tabeli Gieksa zajmuje ostatnie miejsce w trzeciej grupie B klasy. Ten punkt udało się wywalczyć na koniec rundy, remisując dwa dwa z Legionem Tomaszowice. Ale nie zawsze było tak kiepsko. Założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku klub przeżywał też swoje lepsze chwile, grając w A-klasie, a nawet nieśmiało pukając ciut wyżej. W dwa tysiące dziesiątym roku żółto-niebiescy dotarli też do piątej rundy Okręgowego Pucharu Polski, gdzie ich przygodę z rozgrywkami zakończył Sławin Lublin. Oto komplet wyników dziesiątej kolejki trzeciej ligi. Pauzowały M W Lublin i Świeżaki. Lider trzeciej ligi śpiewa już sobie pod nosem Nas nie dogoniat. W grupie spadkowej zrobiło się trochę ciaśniej.
Ciaśniej i no i, no i, no i, no i co?
No i dobrze, końcówka sezonu będzie ciekawa. Podobnie jak walka o tytuł Króla Strzelców, gdzie również ciasno jak w tej krzyżówce. W stu procentach udał się Klastmedowi rewanż na S S P N L. Dwa tygodnie wcześniej spotkanie obu tych drużyn zakończyło się rezultatem dwa zero na korzyść sędziów. Tym razem też było dwa zero, ale dla Klastmedu. Obie bramki padły po zmianie stron, a strzelili je Dariusz Dąbek i Maciej Średnicki. Ten drugi ładnym uderzeniem przelobował Jakuba Barana, który to wcześniej kilka razy ratował S S P N L od utraty gola. W końcówce Baran opuścił boisko, a S S P N L próbował gry z wycofanym bramkarzem, ale były to marne próby. Esencja nie rezygnuje z marzeń o wygraniu drugiej ligi. Ekipa Artura Bogaja wygrała z Robimy Marketing cztery jeden.
Pierwszą bramkę w jedenastej minucie z przedłużonego rzutu karnego zdobył Damian Harmast. Marketingowcy szybko złapali trzy faule, ale potem się pilnowali, aż do feralnego zagrania ręką Rafała Szyszki. Na dwa zero po przerwie podwyższył Piotr Wojciechowski. Marketingowcy w końcówce ruszyli do odrabiania strat, mając nadzieję na powtórkę sprzed tygodnia, gdy dogonili Widok. Arkadiusz Szok golem kontaktowym wzmógł jeszcze apetyty na dramatyczną końcówkę meczu. Jednak pechowcem ostatnich minut był Paweł Balcerek. Najpierw wyłożył piłkę Grzegorzowi Góralowi, który skrzętnie skorzystał z prezentu, a potem na dokładkę zapakował sobie samobója. W bardzo dobrym stylu fazę finałową rozpoczęła Malagenia. Zwycięstwo nad Kancelarią Eurolegę może nie jest najtrudniejszą rzeczą, której można dokonać w piłce, ale to już kolejny mecz, w którym team Michała Malinowskiego imponuje konsekwencją i solidnością w tyłach. Sprawę ułatwili też rywale, w szeregach których zabrakło Piotra Dajosa czy przede wszystkim Rafała Szadego. Bez swoich strzelb Eurolege nie zwojowało za wiele, a gole dla Malagenii w tym dniu strzelali Mariusz Kazimierski, Gabriel Parada oraz dwukrotnie Krystian Iwaniuk. Drugie połowy to zmora królewskich. Zespół Marcina Dobrzyńskiego do przerwy prowadził z Bilenią jeden do zera po golu Jakuba Lewickiego. Cóż jednak z tego, skoro mecz trwa dwadzieścia cztery minuty. W drugiej połowie tego ostrego spotkania do głosu doszli informatycy. Najpierw dwa kluczowe gole zdobył Adam Schindler, a następnie przeciwników dobił dubletem Dawid Kurkiewicz. Przy ostatniej z bramek spore pretensje o brak gwizdka do sędziów miał Patryk Czajka, który zresztą przez cały mecz miał wiele do powiedzenia. Jak widać na załączonym obrazku, o jakimkolwiek faulu Kurkiewicza mowy być nie może. Warto jednak zauważyć, że spotkanie toczyło się w nerwowej atmosferze. Oprócz pięciu goli zobaczyliśmy, a raczej zobaczyli je zawodnicy, pięć żółtych kartek. To jednak chyba domena gry o utrzymanie. Oto wyniki tej kolejki. Pauzowały zespoły Obi i Widoku. Przesądzony jest już los Kancelarii Eurolega i Królewskich. Przesądzone nie są jednak losy walki o tytuł najlepszego strzelca. Włącza się do niej coraz śmielej Krystian Iwaniuk. Za plecami bardzo bezpiecznego A P P Energy rozpoczęła się zacięta rywalizacja o awans do Ekstraligi. W meczu Mentozy z Wściekłymi Psami obejrzeliśmy tylko dwie bramki, po jednej dla każdej ze stron. Wynik w szesnastej minucie otworzył Damian Kuciński, który w pierwszej połowie nabawił się kontuzji kostki. Wydawało się, że na boisko już nie wróci. Nie dość, że wrócił, to jeszcze zrobił robotę. W końcówce to on napędzał akcję Mentozy, która szukała zwycięskiego gola. Miał jednak pecha. A Mentoza zwycięskiej bramki szukała, bo wcześniej z rzutu wolnego do remisu doprowadził Paweł Czarkowski. Matgeo zrewanżowało się Marmocie za porażkę z rundy zasadniczej. Początek meczu należał jednak do Świstaków, które po składnej akcji zdobyły gola. Na listę strzelców wpisał się Bartosz Sareło. Później Marmota skupiła się na defensywie, ale wyniku jeden zero do przerwy nie dowiozła. W jedenastej minucie rozklepaną defensywę rywali pognębił Karol Przebirowski. Po zmianie stron znów to Marmota zaczęła lepiej, ale potem oddała rywalom inicjatywę. Pod bramką Marcina Kuflejskiego działo się sporo, aż w końcu Arkadiusz Wlizło trafił na dwa jeden. Kilka minut później Marmota mogła wyrównać. Po faulu Marcela Kapuśniaka na Kacprze Lubiszu sędziowie podyktowali rzut karny, ale Kapuśniak zrehabilitował się w pełni, obronił strzał Marcina Wojtaszka.
Rewanż udał się również Bosko, które w końcówce rundy zasadniczej uległo Golasom. Tym razem obie ekipy spotkały się już w grupie spadkowej. W obydwu połowach Bosko trafiało do siatki dwukrotnie, a rywale tylko raz. Bilans jest więc jasny. cztery dwa dla ekipy Piotra Flisa, w szeregach której hat-trickiem popisał się Wolodymyr Trochymczuk, a jednego gola dorzucił Dmitry Kobzew. Po stronie przeciwnej do siatki trafiali Paweł Birut i Piotr Rój. Ta porażka na dziewięćdziesiąt dziewięć procent oznacza degradację Golasów. You Can Dance od zwycięstwa rozpoczęło zmagania w fazie finałowej. Tancerze pokonali niedysponowanych jeden zero po jedynej bramce Łukasza Patronowicza, zdobytej z rzutu karnego już po końcowej syrenie pierwszej połowy. Mimo tradycyjnych problemów kadrowych, tancerze zagrali z wielką ambicją i wolą walki, a równie tradycyjnie ich ostoją w bramce był Łukasz Dzirba. Tak mógłby wyglądać ten materiał, bowiem nie nagraliśmy żadnej z siedmiu bramek dla niedysponowanych. Głównie dlatego, że etatowy kamerzysta występował w tym meczu jako zawodnik, który z bliska mógł podziwiać dynamiczne szarże Filipa Buzka-Czarnolasa i spółki. Niedysponowani wygrali ten mecz siedem jeden, choć do przerwy było tylko jeden jeden, bo faktycznie Patronowicz wyrównał z karnego. Gdy You Can Dance opadło z sił, ekipa z Dysu nie pozostawiła już jednak złudzeń. Tak prezentują się rezultaty dziesiątej kolejki w pierwszej lidze. Pauzowały A P P Energy i Ułani. Wydaje się, że A P P może z dużym spokojem podejść do finiszu sezonu. Los dwójki outsiderów jest zaś praktycznie przesądzony. Bez większych zmian wśród najlepszych strzelców. No to się porobiło. Nextbet do minionego weekendu miał na koncie komplet punktów i szedł po mistrzostwo ligi krokiem defiladowym. Wszystko zmieniło się piątego lutego. Najpierw Nextbet przegrał w szlagierze kolejki z Mur. W obu drużynach zabrakło niezwykle ważnych postaci, takich jak Jakub Wankiewicz czy Rafał Stępień, ale mimo to obejrzeliśmy mecz stojący na bardzo wysokim poziomie. Zabrakło jednak trochę dramaturgii. Do przerwy zero zero i można było śmiało mówić o partii szachów. Po przerwie przebłysk Mur zakończył się łatwym golem Marcina Urbana, dla którego był to wymarzony wręcz powrót do gry po kilkutygodniowej nieobecności. Pięć minut później faul na Macieju Kleszczu przyniósł przedłużony rzut karny dla mistrzów Orlikowej Ligi Szóstek. Do piłki podszedł Piotr Pacek. Przegrał pojedynek z Wojciechem Podlaskim, ale okazja do rewanżu nadarzyła się natychmiast. Pacek sprytnie ograł bramkarza i trafił na dwa zero. Mur, mimo oblężenia bramki Mateusza Dudka, zdołało dowieść zero z tyłu do samego końca, co jest zasługą całej drużyny, ale i w dużym stopniu samego bramkarza. Po tej porażce Nextbet nie miał już dużego marginesu w meczu z Padbudem. Na szczęście dla lidera, Beniaminek miał problemy kadrowe i zebrał tylko szóstkę graczy. Mogło się więc wydawać, że ten mecz będzie dla faworyta formalnością, ale Padbud już nieraz w tym sezonie pokazał, że lubi sprawiać niespodzianki. I zrobił to po raz kolejny. Do przerwy team Piotra Bielaka przegrywał zero jeden po golu Huberta Poleszaka, ale w drugiej połowie Michał Zagrodniczek i Patryk Grzegorczyk całkowicie odwrócili losy meczu. Zrobiło się dwa jeden dla Padbudu i to Nextbet wylądował na musiku.
Ostrzał bramki Piotra Urbańczyka nie przynosił skutku, bowiem pokonanie tego bramkarza w bieżącym sezonie to zadanie z gatunku absolutnie najtrudniejszych. Urbańczyk znów włączył tryb superbohatera.
Ty niezły gość jesteś.
Ale i on jest tylko człowiekiem. W końcu popełnił błąd i wpuścił przy krótkim słupku uderzenie Jarosława Wójcika. Dla Nextbetu to niby strata dwóch oczek, ale gol zdobyty na pół minuty przed końcem meczu na koniec sezonu może okazać się naprawdę arcyważny. Omówiliśmy niedzielę, gdy pierwsze punkty stracił Nextbet. Pora na sobotę, gdy pierwszy punkt ugrała K S Ruta. Dla podopiecznych Krzysztofa Grabowskiego to już typowe popij wodą, ale Tifosi tracąc punkty w tym meczu przystawiło sobie ostrze noża do gardła i mocno ucisnęło. Ruta prowadziła po bramce Grzegorza Iwańczuka. Wyrównał w jedenastej minucie Marcin Paprocki. Po zmianie stron znów to Beniaminek objął prowadzenie, tym razem po strzale Bogdana Sawycza. W siedemnastej minucie Tifosi wykorzystało rzut karny, doprowadzając do remisu. Gdy minutę później Paprocki trafił na trzy dwa, można było sądzić, że Ruta po raz kolejny zostawi po sobie przyzwoite wrażenia, ale bez żadnej zdobyczy. Ale tym razem było inaczej. Nieodpowiedzialna postawa Tifosi zakończyła się fatalnie. Brak asekuracji w defensywie, kontra Ruty, dwóch na bramkarza i gol Iwańczuka na trzy trzy. A wszystko w ostatniej minucie. Tak doświadczony zespół nie ma prawa robić takich błędów. A jeśli je robi, musi liczyć się z konsekwencjami. Spadek coraz bliżej. Jeśli chodzi o Rutę, na pewno nie byłoby tego punktu, gdyby nie wyśmienita wręcz postawa Gabriela Bednarczyka między słupkami. Na dodatek bramkarz Ruty zaliczył asystę i asystę drugiego stopnia. Dużo obiecywaliśmy sobie po meczu Poker Teamu z Sabiksem, a tymczasem skończyło się pogromem. Spotkanie świetnie ułożyło się karcianym, którzy po czterech minutach prowadzili dwa zero, a na przerwę schodzili z Manitą. W drugiej części nie musieli już forsować tempa. Sabix nie podjął walki i przegrał aż jeden siedem, a najlepszą recenzją gry biało-zielonych w tym meczu była ta bramka Piotra Barana przy niezwykle biernej postawie przeciwników. Baran, podobnie jak Erwin Sobiech, ustrzelił w tym meczu dublet. Pozostałe gole zdobyli Karol Struk, Jakub Bednara, Sebastian Cieślak i dla Sabiksu Łukasz Styżej. W dobrej formie są czarni, choć pokonanie Gittimu nie przyszło łatwo. Już tydzień temu sygnalizowaliśmy, że gitowcy potrafią dobrze rozpoczynać mecze. Potwierdziło się to po raz kolejny. W trzeciej minucie Piotr Powęska zdobył gola na jeden do zera. Na przerwę to jednak czarni schodzili, prowadząc cztery dwa. Nie przesądzało to jednak definitywnie o losach meczu. Na dowód tego niedługo po zmianie stron Gittim strzelił dwie bramki i wyrównał. W siedemnastej minucie Sławomir Flis trafił jednak na pięć cztery, wykorzystując asystę Wojciecha Migryta, a wynik końcowy na sześć cztery ustalił Kamil Sikora. Togatus pokonał Adampol Team. I tym razem nie będzie dżingla wiadomości T V P, bo to prawda. Ale chodzi wyłącznie o drugą połowę. Problem w tym, że po pierwszej Świdniczanie prowadzili siedem jeden, dominując na boisku bezdyskusyjnie. Mogli więc sobie pozwolić na moment rozprężenia po przerwie. Skończyło się utratą trzech bramek. Potem Adampol dołożył jeszcze dwa gole, co złożyło się łącznie na wynik dziewięć cztery. Blisko połowę dorobku wypracował Paweł Szyjduk, autor czterech trafień. Do dwucyfrówki zabrakło przede wszystkim skuteczności. Ponad miarę było za to nonszalancji. Nie zmienia to jednak faktu, że za wiele emocji to spotkanie nam nie przyniosło, bo i przynieść nie mogło. Mistrz ligi ograł zdegradowanego praktycznie Beniaminka, który ma najgorszą defensywę w lidze. Togatus stracił już ponad sześćdziesiąt goli.
O, lepiej.
Już siedemdziesiąt prawie, panie reżyserze.
Siedemdziesiąt?
Dokładnie to sześćdziesiąt osiem. Zaczęliśmy od meczu Mur i na nim skończymy. W sobotę mistrzowie O L S pokonali Ale Taxi pięć jeden. Taksówkarze bez Kacpra Pytki Wasila i Adriana Prażmo mieli stanowczo za mało argumentów, by napsuć rywalom więcej krwi. Po dwa gole dla zwycięzców strzelili Piotr Pacek i Konrad Zieliński, a jednego Kamil Skowron. Honorową bramkę dla Ale Taxi z rzutu karnego zanotował zaś Arkadiusz Sidur. Pierwsze potknięcia Nextbetu, pierwsza zdobycz Ruty. To była kolejka dziewiczych zdarzeń. Pauzowała Politechnika Lubelska, która z sukcesem rywalizowała w półfinale Akademickich Mistrzostw Polski. Drużyna Andrzeja Kurysa uzyskała awans do finałów. Wróćmy jednak do L A K P. Na górze tabeli arcyciekawie, o czym jeszcze powiemy. Na dole trudna sytuacja Tifosi, która ma bardzo niewygodny terminarz i trzy punkty straty do Sabiksu. Wyścig o koronę króla strzelców nie zatrzymuje się ani na moment. O tym, jak ciekawy będzie finisz Ekstraligi, najlepiej niech świadczy ta grafika. Nextbet, Mur i Adampol mają przed sobą jeszcze kluczowe mecze i wydaje się, że mistrza ligi poznamy dopiero w ostatni weekend lutego, gdy oglądać będziemy ostatnią kolejkę Ekstraligi. Będziemy śledzić tę rywalizację z wypiekami na twarzy do końca. A co w najbliższy weekend? Walczącemu o obronę tytułu Adampolowi Psikusa zechce sprawić Poker Team. Mecze tych dwóch drużyn to już halowy klasyk. W miniony weekend pauzowali liderzy grup mistrzowskich i spadkowych. Teraz wracają do gry. Warto zwrócić uwagę choćby na mecz A P P Energy z Matgeo. Z kolei w czwartej lidze najbardziej nurtuje nas pytanie, czy Emerlok utrzyma dobrą passę i ogra Mytos, włączając się tym samym do walki o awans. Na koniec tradycyjnie harmonogram weekendu.